Arturze, dzięki za wytrwałość, za to, że mogliśmy w tej nowej rzeczywistości spróbować coś nowego i chyba emocjonującego przynieść naszej wspólnocie. I myślę, że możemy przejść do podsumowania.
Tak, szanowni Państwo, należy nam się kilka słów rekapitulacji tego, co się przez te trzy dni, dni wydarzyło. Mam nadzieję, że zostawiliśmy sporo inspirujących informacji, przekazów, wiele, wiele, wiele przykładów udanych działań, które mogą dalej posłużyć nam do budowania owej cyfrowej transformacji podróży ku bardziej cyfrowemu światu, który ma służyć pacjentowi. Znaczy cel jest jasny. Nie budujemy tego dlatego, że i tylko dlatego, że jesteśmy fanami technologii. Oczywiście one pomagają, i, ale dla finalnego użytkownika, w tym przypadku dla lepszego zdrowia pacjentów. Proszę Państwa, są z nami paneliści, moderatorzy poszczególnych paneli. Prawie wszyscy udało się nam połączyć. Niektórzy mają inne obowiązki, co bardzo rozumiemy w tych trudnych czasach. Także teraz, Szanowni Państwo, będziemy chcieli Państwu w krótkich słowach zrekapitulować to, co się podczas forum wydarzyło. Po angielsku mówiąc take away message, to znaczy co warto zapamiętać z tego naszego wydarzenia, albo na co byśmy chcieli Państwu zwrócić uwagę. Na końcu będzie trochę improwizacji. Ja będę zmieniał slajdy poszczególnych panelistom i będę prosił ich o około minutki wypowiedzi o tym właśnie przesłaniu z każdego panelu. Kluczowe wątki, które się tutaj przewijały i na które chcielibyśmy Państwu zwrócić uwagę. Po pierwsze, obecny kryzys wskazał, że cyfrowe zdrowie w wielu kontekstach, w wielu przypadkach się przydało, było bardzo pomocne, a czasami nieodzowne, ratowało życie. Musimy też mieć na uwadze, że wyjdziemy z tego kryzysu w zupełnie inny świat. Będzie być może bardziej cyfrowy, a na pewno inaczej skonfigurowany. I żeby tam być, potrzebujemy, jak tutaj na forum padało, silnego przywództwa, które rozumie ten kryzys i potrafi zbudować wspólnotę, zaufanie, zaangażowanie interesariuszy, żeby tam się dostać. Potrzebujemy innowacyjnego myślenia i działania. Mówiliśmy o wprowadzeniu nas na nową trajektorię rozwoju. Stare modele już nie wrócą. Te nowe będą czerpały swoje siły witalne z innych zasobów. Wskazywaliśmy tutaj, że tymi zasobami będą dane oraz zaufanie. Zaufanie będzie kluczowe i fundamentalne dla tego nowego porządku.
Jesteśmy przekonani, że Polska jest częścią europejskich, europejskiego porządku, europejskich i globalnych wyzwań, trendów, sposobów działania. Że to, co sprawdza się na świecie, sprawdzi się również i w Polsce. Ale też i że my możemy kontrybuować, kreować to, co jest światowym dziedzictwem. Potrzebujemy w Polsce sprawnego, dobrego ładu instytucjonalnego, adekwatnego do tych nowych wyzwań, który pomoże nam zrealizować te wszystkie działania. Przykłady światowe mówią nam, że to jest możliwe. To jest pocieszające, inspirujące, dodające otuchy. Pytanie oczywiście, czy jesteśmy z tego w stanie czerpać, czy jesteśmy z tego w stanie wyciągnąć naukę dla nas, skonfigurować nasz, nasze otoczenie tak, abyśmy te inspiracje dobrze spożytkowali. I na końcu w tym dobie kryzysu chciałbym Państwu powiedzieć, i to jest nasze przeświadczenie, że rację mają ci, którzy tworzą ten nowy ład. I zachęcamy wszystkich do tego, żeby wziąć w tym kryzysowym czasie odpowiedzialność i zaangażowa-, i, i zaangażować się w tworzenie tego nowego ładu, nowego świata, w szczególności w obszarze zdrowia. Szanowni Państwo, po, poproszę teraz moderatorów, czy możemy moderatorów poprosić na duży ekran? O właśnie, są z nami moderatorzy. Bardzo dziękuję Marii, Tomaszowi, Andrzejowi, Piotrowi. Mar- Bardzo poproszę teraz wszystkim, Michałowi, Michałowi, bardzo poproszę teraz wszystkich o taki takeaway message. Jedna minutka, co warto z waszego panelu wynieść po tym forum. Będę przełączał slajdy, a was proszę <clears throat> o, o wypowiedź. Mam nadzieję, że da się to tak zrobić, żebyście byli tam w małym, w małym ekranie zamiast mojej osoby. Tomasz.
To jeśli ja bym tak właśnie w wielkim skrócie podsumować, to powiedziałbym tak, że w naszym panelu takie główne wątki to były właśnie te dotyczące kierunków rozwoju e-zdrowia w Polsce i wnioski, jakie płyną, to, to, to właśnie widać na, na tym slajdzie, czyli że opracowanie standardu świadczenia telemedycznego jest istotne. Lekarze zgłaszają, jakby tu to było, to był głos Tomasza Zielińskiego, ale nie tylko, że Niezbędne jest stworzenie chmurowego repozytorium E D M dla małych gabinetów, które nie są w stanie takiego, takiego repozytorium samodzielnie jakby utrzymywać. I to też się wiąże z, z innymi tematami, które były na forum, czyli mianowicie tym, żeby można było wykorzystać dane, które gromadzimy. Niezbędne jest anonimizowanie tych danych, z czym w Polsce są problemy legislacyjne i techniczne. Jakby to są dwa, dwie zupełnie odrębne grupy problemów. Szansą rozwoju e-zdrowia jest świadomy pacjent, ten, który używa e-recepty, używa I K P, czeka na centralną e-rejestrację, czeka jeszcze na inne usługi, które są dla pacjenta dedykowane. I, i, no i oczywiście, tak jak to w wielu innych prezentacjach było podkreślane, u nas też to było artykułowane, że opracowanie strategii e-zdrowia pod egidą Centrum e-Zdrowia jest ważnym kierunkiem działania. To jakby wiemy, że te prace się toczą i miejmy nadzieję, że ich efektem będzie ta strategia, która faktycznie pokaże, w jakim kierunku zamierzamy w, w najbliższych paru latach zmierzać. To, to jest tak w skrócie, chciałbym, chciałbym tyle powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Tomaszu, za ten panel. Doświadczenie pacjenta. To był panel, który prowadziła pani Maria Libura. Mario, bardzo prosimy o krótką rekapitulację.
Ten nasz panel, który był niezwykle, myślę, ciekawy ze względu na bardzo konkretne przykłady doświadczeń pacjentów z cukrzycą w Irlandii i tym, jak oni współtworzą de facto rozwiązania, pokazał przede wszystkim to. Nie wystarczy powiedzieć, pacjent jest w centrum uwagi. Pacjent musi być współtwórcą rozwiązań e-zdrowia, ponieważ właśnie to jego doświadczenie, to user experience będzie ostatecznie decydowało o tym, czy te wszystkie rozwiązania przyjmą się i w jaki sposób. To jest pierwsza rzecz kluczowa. A druga dotyczyła nierówności w zdrowiu, które też bardzo mocno wybrzmiały i pokazały jakby tutaj dwie strony tej monety, jaką jest cyfrowa transformacja, bo z jednej strony możemy mówić o konieczności wyrównania szans w dostępie do tych cyfrowych technologii i też nie opuszczenia tych, którzy mają z różnych powodów kłopot z dostępem, czy są cyfrowo wykluczeni. Ale z drugiej strony bardzo mocno wybrzmiało to, że właściwie zaprojektowana transformacja jest, może być kluczem do wyrównania wielu z, z tych nierówności w zdrowiu, które teraz obserwujemy. I to, myślę, były takie najważniejsze wątki. Bardzo dziękuję za to, że mogłam ten panel współprowadzić.
Bardzo dziękujemy za Twoje zaangażowanie i za wnioski z tego panelu, jakże ważne i potrzebne. Następną sesją była sesja dotycząca zdrowia publicznego. Piotrze, wprawdzie nie byłeś moderatorem, ale nasz kolega Michał Brzeziński z Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku to sesję prowadził.
Tak, przedyskutowano kilka wątków, które pokazały, że jest możliwe zastosowanie właśnie tego nowego paradygmatu, takiej, takiego przechodzenia z działań skupionych na leczeniu w stosunku do, do działań, które wykrywają zagrożenia i prowadzą możliwość takiego wczesnej detekcji i, i oddziaływania, które jest zarówno tańsze, jak i, jak i skuteczniejsze. Oczywiście jest mnóstwo różnych zagrożeń, niemniej myślę, że stosowna, sensowna, zorganizowana praca jest w stanie je pokonać.
Tak. I jeszcze jedno zdanie dopowiem. Tutaj też pojawiły się te wątki związane z danymi, które to umożliwiają, ale też z zaufaniem. Zaufaniem pacjentów, lekarzy, osób do systemu zdrowia, który miałby ową prewencję zapewniać. Także tu wiele takich wątków się również pojawiło. Dobrze, następnym pan, sesją panelową to była sesja dotycząca teleopieki, którą prowadził pan Piotr Suszyński. Andrzeju, za chwilkę tobie oddam jeszcze też głos. Panie Piotrze.
Jestem, dobry wieczór. Rzeczywiście mówiliśmy o tym w trakcie bardzo interesującego panelu, z, również z takim bardzo ciekawym perspektywą z, z Izraela, z jednej z dużych organizacji zdrowotnych, która od lat wdraża teleopiekę, i zgodziliśmy się, że telemedycyna rozwija się dynamicznie, ale, ale w zakresie teleporad, natomiast dla, dla takiej pełnej oceny stanu zdrowia uzupełnieniem korzystnym byłaby możliwość wykonania zdalnego badania pacjenta, na przykład oceny gardła, czy ucha, czy osłuchania płuc w przypadku infekcji górnych, czy też ogólnie dróg oddechowych, ocena zmian skórnych i tak dalej, a także szczególnie w przypadku chorób przewlekłych możliwość monitorowania i mierzenia parametrów obiektywnie oceniających funkcje życiowe. Tutaj oczywiście saturacja jest, jest, jest takim dobrym przykładem w obecnej pandemii, ale jeżeli chodzi o choroby przewlekłe, te naj, najbardziej istotne, nadciśnienie czy cukrzyca, no to czynność serca i, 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 i tego typu czynności, które wie, duże grupy osób mogły, powinny mieć monitorowane, no częściej niż jednorazowej, na jednorazowej wizycie raz na kilka miesięcy. Pacjenci zresztą również wskazują na to, że taka możliwość zbadania no, byłaby istotną korzyścią dla teleopieki. Dlatego przedyskutowaliśmy w trakcie panelu kilka przykładów takich rozwiązań pochodzących międzynarodowych, ale co szczególnie istotne, także pochodzących z, z, z Polski, z polskich firm, które tego typu rozwiązania tworzą. No i mamy nadzieję, że już wkrótce te rozwiązania i te systemy do, do zdalnego badania czy zdalnego monitorowania będą dostępne w, w Polsce. Jeśli ich przydatność się potwierdzi, a już się w tej chwili potwierdza w tych ośrodkach, no jeszcze nie w Polsce, ale, ale zagranicznych, że poprawiają one efektywność opieki, poprawiają jakość, cieszą się także pozytywną opinią pacjentów i lekarzy. Będziemy mogli z nich korzystać i będą one także dostępne w systemie publicznym, refundowane, tak jak są refundowane inne urządzenia medyczne. To dziękuję bardzo.
Piotrze, dziękuję bardzo za tą sesję. Bardzo ważny temat, szczególnie w tym czasie, ale też i chyba zostanie z nami na dłużej po tym czasie przełomu. Andrzeju, Andrzej Osuch prowadził sesję dotyczącą wirtualizacji opieki. Mieliśmy tam możliwość goszczenia Nicka Guldemonda. Andrzeju, jakbyś się podzielił z nami wnioskami z tej sesji. Może na duży ekran pana Andrzeja przypniemy.
Inspira- Inspiracją do te, tego panelu dyskusyjnego była, był system walidacji, ewaluacji i certyfikacji, który został opracowany przez Światową Organizację Lekarzy Rodzinnych do, do kompleksowej oceny systemów opieki wirtualnej. Największym systemem, który był testowo oceniany za pomocą tej, tej klasyfikacji, to, to system startupu chińskiego Ping An Good Doctor, który ma trzysta milionów użytkowników. Wnioski z naszego panelu, rozumiem, że nie, nie, nie pokazujemy slajdu.
Nie wiem, czy mamy po prostu ten slajd zmontowany.
Okej, dobrze. Pierwszym wnioskiem to było rozważenie, czy nie warto wprowadzić, a przynajmniej rozważyć wprowadzenia w Polsce pojęcia opieki wirtualnej na szerszą skalę, ponieważ taki, taki system ewaluacji używa tej definicji w najszerszym możliwym znaczeniu, to znaczy na wszystkie formy opieki, które są wspierane nowoczesnymi technologiami cyfrowymi. My w Polsce używamy raczej nazw fragmentów takiego systemu wirtualnego, czyli telemedycyny oddzielnie, portale pacjenckie oddzielnie, narzędzia do samodiagnozowania oddzielnie. Termin opieka, opieki wirtualnej to termin bardziej kompleksowy.
Przez pryzmat takiego systemu ewaluacji spojrzeliśmy na rynek polski i stwierdziliśmy, że my elementów opieki wirtualnej używamy w dużej skali, ale nie stanowią one systemu zintegrowanego, tak jak na przykład system chiński, który, który był oceniany przez właśnie Światową Organizację Lekarzy Rodzinnych. Co warto wspomnieć, taki system ewaluacji, jaki został zaprezentowany przez Nicka Guldemonda, może być dużym wsparciem w tworzeniu strategii budowy e-zdrowia, systemu e-zdrowia i systemu opieki wirtualnej, ale doszliśmy do wniosku, że takiej strategii nie zastąpi, może ją co najwyżej wspierać.
Dzięki bardzo. To myślę, że to cenna, cenny wątek, który wprowadzimy również do debaty w Polsce i być może do y, skorzystania z tej formuły, jaką daje ten model ewaluacji, żeby prowadzić pewne, strukturyzować pewne działania w Polsce. Y, Michał Kępowicz. Michał prowadził panel dotyczący upowszechnienia się urządzeń medycznych, które de facto stały się, powiedziałbym, bardzo przystępne i dostępne do każdego w wielu kontekstach i zmieniają nasze podejście do zarządzania, monitorowania, wspierania naszym zdrowiem. Michale, jakbyś mógł się podzielić y, głównymi uwagami, wnioskami z tego waszej, z waszej dyskusji.
Bardzo ciekawy temat. On brzmiał trochę bardziej enigmatycznie, ale faktycznie to jest upowszechnianie. Nazwa była pierwotna komodytyzacja wyrobów medycznych. Natomiast tak jest, że te wszystkie urządzenia, które do tej pory były przeznaczone do gabinetów lekarskich czy do szpitali, one trafiały w ręce przeciętnego konsumenta, który w wielu przypadkach potrafi się tymi urządzeniami posłużyć, ale oczywiście nigdy edukacji nie jest dość, w związku z czym też uznaliśmy, że jeden z istotnych elementów, żeby ta komodytyzacja i to upowszechnienie wyrobów medycznych miało sens i żeby nam nie szkodziło, to jest po prostu edukowanie wszystkich interesariuszy systemu ochrony zdrowia, tak żeby bezpiecznie i efektywnie korzystać z tego dobrodziejstwa. Z całą pewnością również mówiliśmy, o czym zresztą myślę, że wiele osób wcześniej wspominało o tym, że czekamy na jakiegoś sprawnego architekta systemu, który będzie zapewnić spójne, ale również elastyczne podejście do zarządzania takimi innowacjami i cyfrowym światem. Myślę, że również te wątki strategii gdzieś tam w oddali brzmiały. Natomiast jeśli chodzi o takiego architekta czy regulatora, również powiedzieliśmy sobie, że Fajnie by było, gdyby powstawały regulacje, które zapewnią szybką reakcję na dynamiczne zmiany w technologiach, ponieważ to jest obecnie tak trochę, że musimy również pod względem legislacyjnym nadążać nad tym, że te technologie się co chwilę zmieniają, pojawiają się nowe, a te, które były przed chwilą nowe, już zanikają. Mówiliśmy również o rzeczach oczywistych, czy finansowanie pilotaży i świadczeń z użyciem tych właśnie nowych technologii, a także wypowiedzieliśmy takie dwa postulaty czy rekomendacje, że dzięki takim właśnie wyrobom medycznym, które są dostępne dla konsumentów i z tych wyrobów można byłoby generować dane, które, które pozwalałyby na tworzenie takich data warehouse, data lake'ów dla naszego kraju, ale, ale również dla naszego regionu, które pozwalałyby generować wiedzę na poziomie mikro i makro zarządzania. I ostatnia rzecz też wspominaliśmy o tym, że warto tworzyć takie właśnie platformy dialogu merytorycznego. W tej chwili w Polmedzie powstaje taka część Polmed Digital, która będzie miała właśnie za zadanie również skupianie organizacji, które mogą się podzielić takimi doświadczeniami i być partnerem dla tego postulowanego architekta systemu.
Bardzo, Michale, dziękujemy. To jeden z nowych wątków, które włączyliśmy do Forum eZdrowia w tym roku. Myślę, że on będzie miał coraz większe znaczenie, w szczególności dla użytkowników, pacjentów, ale też dla poszerzenia zakresu systemu zdrowia. Innym bardzo ważnym wątkiem, który zostawiłem na koniec tej naszej dyskusji, podsumowania, to był wątek dotyczący zdrowia psychicznego i wsparcia cyfrowym narzędziami cyfrowego zdrowia właśnie obszaru zdrowia psychicznego, jakże ważnego i, i teraz krytycznego w, w sytuacji kryzysu, kryzysu pandemicznego. To Piotrze, jakbyś mógł podsumować y, panel właśnie dotyczący obszaru zdrowia psychicznego.
Dzięki bardzo. Miałem przyjemność prowadzić w bardzo fajnym składzie tą dyskusję, która zaczęła się od pewnego przeglądu rozwiązań, które są na świecie. Zdrowie psychiczne jest takim obszarem, który na świecie rozwija się niezmiernie dynamicznie, natomiast chciałeś, Kej, taki, taki, taką wiadomość na drogę, no to zdrowie psychiczne głupcze, tak? Zajmijmy się tym wreszcie. To jest pierwszy wątek. Wszyscy tego potrzebujemy, to dotyczy każdego z nas, nie tylko osoby, którą uważamy za chorą, ale także ta, każdej osoby, której zdrowie możemy utrzymać, tak? Zdrowie psychiczne, które jest częścią naszego komfortu i generuje mnóstwo różnych problemów także w życiu codziennym. I to, co wyniknęło z tej sesji, to wszyscy widzimy, że istnieje mnóstwo różnych dobrych rozwiązań, nie potrafimy ich w sposób zorganizowany stosować.
Ale jesteśmy wszyscy przekonani, cały, cały ekosystem, bo tutaj były różne grupy interesów reprezentowane w trakcie sesji, wyrażały takie przekonanie, że nadszedł ten czas, żeby zrekonfigurować system wspierania zdrowia psychicznego od poziomu przedszkola, przez szkoły i w szczególności także ludzi w podeszłym wieku, dostarczając narzędzia do, zwalidowane, sprawdzone, bezpieczne w dobry sposób. I myślę, że z tym przesłaniem wnosimy nowy wątek do prób transformacji polskiego systemu zdrowia.
Piotrze, bardzo dziękuję za otworzenie, wywołanie tego, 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 tej dyskusji i pod, podjęcie tego, tego tematu. Myślę, że jeszcze będziemy go długo eksplorować i jest wiele w tym zakresie do, do zrobienia. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Forum dobiega końca. Forum eZdrowia dwa tysiące dwadzieścia dobiega końca. Bardzo wszystkim serdecznie dziękujemy za udział, bardzo liczny udział, który wskazuje, jak bardzo ważna jest i potrzebna debata o cyfrowym zdrowiu w Polsce. Dziękuję moderatorom sesji, którzy wykazali mnóstwo determinacji w przygotowaniu tych, tych naszych paneli. Dziękuję wszystkim prelegentom, którzy znaleźli swój czas, aby podzielić się swoim doświadczeniem z różnych krajów, z różnych sytuacji. Bardzo im wszystkim serdecznie dziękujemy. Dziękuję również, Szanowni Państwo, partnerom Forum eZdrowia, którzy w tych trudnych czasach wytrwali z nami, nas wspierali i dla których forum również była, jest cenną platformą dyskusji, kształtowania nowego porządku, również obecnością pewne, budowania pewnego środowiska współpracy, współdziałania na rzecz lepszego systemu ochrony zdrowia. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy pięknie.